Alicja czuła się już znudzona, siedząc obok siostry na pochyłym brzegu, kiedy nagle biały królik o czerwonych oczach przebiegł pośpiesznie tuż obok niej. Nie zauważyła w tym nic niezwykłego, nawet wtedy, kiedy królik szepnął do niej.
Mój Boże, spóźnię się.
Nie, wyciągnął zegarek z kieszonki swojej kamizelki, sprawdził godzinę i zaczął biec najszybciej jak
Och, co mnie spotkało? Mam wrażenie, że przelecę na wylot przez ziemię. 5000, 4000, 3000.
5000,
Osiągam zawrotne prędkości.
4000, 3000, 2000, 1000,
Niżej, wciąż niżej.
6000,
Mogłabym zapukać do tych drzwi.
5000, 4000, 3000, 2000, 1000.
Pozwól, że się przedstawię. Kot Cheshire, do usług. Znam dokładnie krainę czarów, a więc nie zwlekaj z odczepieniem mojego uśmiechu, jeśli potrzebujesz pomocy. Dalej, spróbuj. Weź mapę i umieść ją w swoim spisie. To znowu ja. To mapa do krainy czarów. Będziesz mogła śledzić wszystkie etapy twojej przygody i oczywiście wrócisz, jak tylko zechcesz.
Co za upadek, Alicjo. Na szczęście nic sobie nie złamałaś. Znajdujesz się właśnie w sali z drzwiami przedpokoju nory królika. Na pewno jest gdzieś w pobliżu. Cicho.
Nadchodzi.
Na moje uszy i wąsy, ale już późno.
Zawsze się boi, żeby się nie spóźnić. To utrudnia mu oderwanie się od ziemi. Ty również nie masz czasu do stracenia. Jedne z tych drzwi prowadzą do uroczego ogródka. Niestety nie masz odpowiedniego wzrostu, aby je przekroczyć. Będziesz musiała zmienić rozmiary kilkakrotnie, zanim osiągniesz ten właściwy. Niestety, nie dam ci klucza do tej przygody. Sama musisz sobie poradzić, Alicjo. Jaką czystość utrzymuje królik wewnątrz swojej nory. Musi być z niej dumny, tak samo jak ze swojego wyglądu, który pielęgnuje równie dokładnie jak marchewki na swojej tapecie. Nigdy nie wychodzi bez rękawiczek, bez wachlarza i bez zegarka kieszonkowego. Nie trać ich z oczu, ich właściwości przydadzą się. Ma również opinię melomana. Choć muzyka łagodzi obyczaje, nie ufaj fałszywym sztuczkom królika, które pojawią się razem z Piotrem i kamieniami. Piotr jest jego lokajem. Kamienie będą dla ciebie cenne, aby posuwać się naprzód.
Co za dziwna głowa. Przypomina mi obraz malarza Matsysa. O nie, moja głowa wbija się w sufit. Wypełniam sobą cały pokój.
Ramię to jest ramię, Piotrze.
Nie jaszczurki, to ręka, panie.
Podpalmy dom, musimy się pozbyć tego stworzenia. Już i tak jestem wystarczająco spóźniony.
Meloman. Powiedziałabym raczej piroman. Jak tylko królik i jego walet Piotr wyrzucą zapałkę, kliknij na niej, aby wskazać mi, gdzie jest ogień, a ja ugaszę go, wyciągając rękę albo nogę za okno. Zobaczysz, nie uda im się.
Ogień!
Ogień,
Pożaru. Powiedz
Ogień!
ogień!
mi, gdzie znajduje się sprzęt przeciwpożarowy? Szybciej, w przeciwnym razie pójdę z dymem.
Piotrze, rzuć w nią kamieniami. Szybko!
Ni ognia, panie, nie ma ognia.
Piotrze, potrzebujemy kamieni. Kamieniami w to stworzenie!
A teraz rzucają we mnie kamieniami. Ależ nie, to są ciasteczka. Wyglądają smakowicie. Nieważne, co się zdarzy, więcej już rosnąć nie mogę.
Alicjo, za często przenosisz się na pomarańcze. Pomylę cię w końcu z tą piekielną tapetą. Trochę dalej mogłabyś położyć rękę na jednym z moich listów. Napisałem ich ponad 94.